Ale jeśli będzie trzeba, to będziemy oczywiście twardo stać. Chyba dowiedział się, że jest chamem, tak? Tak? Słyszeliście to? Pan prezydent reprezentuje, a rząd rządzi. PiSowi bardzo zależy na tym, żeby prezydent Nawrocki jakoś skutecznie paraliżował pracę prokuratury, ale chcę powiedzieć, niedoczekanie.
Wczorajsze zaprzysiężenie Karola Nawrockiego na prezydenta mocno zapiekło wielu ludzi. Najbardziej jednak musiało zaboleć Donalda Tuska, który wiele razy pokazał to podczas ceremonii. Jesteście na kanale A To Ciekawe i dzisiaj obejrzymy, co premier naszego kraju uważa o tym, że Nawrocki będzie chciał przywracać praworządność w Polsce. Dodatkowo Tusk odniósł się również do słów Nawrockiego, który mówił, że będzie stał na straży konstytucji w przeciwieństwie do jego rządu. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz suba i możemy przechodzić do rzeczy. Gdy Donald Tusk wychodził z ceremonii zaprzysiężenia nowego prezydenta Polski, postanowił udzielić krótkiego komentarza do mediów.
Tu konstytucja, a na konstytucję pan prezydent Nawrocki powoływał się wielokrotnie w swoim wystąpieniu, jest jednoznaczna, więc mam nadzieję, nie mam pewności, ale mam nadzieję, że ten czasami dość buńczuczny ton i taki konfrontacyjny nie będzie miał jakichś praktycznych konsekwencji, ale jeśli będzie trzeba, to będziemy oczywiście twardo stać. Właśnie jako też strażnicy konstytucji. To nie zamach, proszę być spokojnym. To jako strażnicy konstytucji i reguł, które obowiązują w naszym państwie.
Zapewnienia premiera, jakoby on dbał o to, żeby konstytucja nie była łamana, są trochę przekłamane, patrząc na to, że przy przejmowaniu telewizji polskiej bez udziału KRRiT, co jasno zabrania konstytucja. Rząd KOTD Lewica zmienił zarządy TVP, Polskiego Radia i PAP za pomocą uchwał zgromadzeń wspólników spółek, a jest to niezgodne z konstytucją. O czym mówi drugi artykuł dotyczący zasad legalizmu i artykuł 213, który mówi, że to KRRiT powinna nadzorować media publiczne. Obecna koalicja rządząca pozwoliła sobie na przysłowiową samowolkę. Premier teraz informuje, że oni zawsze stali na straży konstytucji. Jeśli oni tak bronią konstytucji, to chyba znamy inną definicję obrony, bo wielu prawników przy przejęciu TVP wprost opisywało tę sprawę jako niekonstytucyjne obejście prawa, co chyba nie jest poszanowaniem konstytucji i jej punktów, prawda, panie premierze? Hipokryzja w tym temacie Tuska jest ogromna, patrząc na to, jaką prowadził politykę względem innych spółek. Tusk w swojej kolejnej wypowiedzi nieco odbiega od tematu Nawrockiego i skupia się na Jarosławie Kaczyńskim.
Trzecia, być może dla mnie najważniejsza taka impresja, nie wiem, czy Państwo to podzielacie, ale ja to widziałem, może dlatego, że siedzę blisko, że jedynym chyba zdenerwowanym i coraz smutniejszym Politykiem na sali był Jarosław Kaczyński, wcale się nie dziwię. Jest zmiana warty na prawicy, jest ewidentnie nowy lider prawicy. Nie wiem, kto z was usłyszał dzisiaj gorzkie słowa od bardzo zdenerwowanego pana Kaczyńskiego, który z dziennikarzy chyba dowiedział się, że jest chamem, tak? Tak? Słyszeliście to? Słyszę. Więc wydaje mi się, że te nerwy prezesa Kaczyńskiego są uzasadnione. Nie chciałbym być dzisiaj w jego skórze.
Po pierwsze, zacznijmy od tego, że ciężko by Nawrocki przejął miejsce Kaczyńskiego, ponieważ sam nie należy formalnie do PiSu. Ale powiedzmy, że istnieje możliwość, że Karol Nawrocki stanąłby w przyszłości na czele Prawa i Sprawiedliwości, ponieważ ta partia swoją ostatnią deklaracją znów zdaje się wracać do programów socjalnych. A przecież pamiętamy, że podczas kampanii prezydenckiej Nawrocki zadeklarował, że nie będzie kontynuował polityki socjalnej, więc na tym poziomie PiS z Nawrockim się różnią. Lecz na miejscu Tuska nie byłabym taką optymistką i nie cieszyłabym się z tego, że Kaczyński może być przyćmiony przez innych. Warto zwrócić uwagę na fakt, że prezes PiSu swoim ludziom z partii daje dużo więcej wolności w prezentowaniu się przed mediami i dzięki temu nie skupia całej uwagi publicznej tylko wokół swojej osoby. Dzięki temu pozwala partii budować różne grupy odbiorców. Jedni będą zainteresowani osobą Tarczyńskiego, drudzy Kowalskim, a trzeci Morawieckim, co pozwala docierać do szerszej grupy wyborców. Tusk zamyka sobie taką drogę, ponieważ buduje swój kapitał medialny wyłącznie wokół swojej osoby. Niby są tacy ludzie jak Sikorski, Wcisło czy Szczerbaczyński, ale umówmy się, oni dalej stoją w cieniu swojego lidera i nie są tak eksponowani medialnie jak posłowie z partii opozycyjnej. Lider partii Platformy Obywatelskiej skrzętnie neguje stwierdzenie Nawrockiego, jakoby on mógł przywracać praworządność w Polsce.
Chociaż mógłbym zgłosić tu bardzo wiele uwag, na przykład jeśli chodzi o tę gotowość do budowania fundamentów praworządności w Polsce. Mógłbym uznać, że to była próba dowcipu czy szyderstwa ze strony pana Nawrockiego i ław PiSu, bo posłowie PiSu reagowali bardzo energetycznie. Kiedy padły słowa o tym, że prokuratura się nie podoba panu Nawrockiemu, prezydentowi Nawrockiemu, to wybuchły takie frenetyczne oklaski w ławach PiSu. No ja się nie dziwię, że nawet jeśli niektórzy narzekają, że rozliczenia za wolno, wiecie, ale nie dziwię się, że PiSowi bardzo zależy na tym, żeby prezydent Nawrocki jakoś skutecznie paraliżował pracę prokuratury, ale chcę powiedzieć, niedoczekanie wasze.
Tusk wygląda, jakby wprost chciał powiedzieć, że trzeba wyrzucić tych dziennikarzy. W sumie nie byłoby to wcale takie niespodziewane, ponieważ już nieraz nie wpuszczał przedstawicieli nielubianych przez siebie stacji na swoje konferencje. Wiele razy w ten sposób uciekał na przykład przed dziennikarzami Republiki. Stwierdzenie prezydenta o tym, że będzie przywracać fundamenty praworządności w Polsce, powinno być skierowane do obu stron sporu politycznego. W tym przypadku to obie główne partie biorą udział w burzeniu praworządności. Nie ma tutaj bardziej winnego, tak jak Tusk mówił o tym, że nie będzie działał z literą prawa, Tak samo Kaczyński również próbował rozszerzać swoją kontrolę nad sądami. Obu partiom zależy na kontroli i na tym, by mieć jak najwięcej swoich ludzi w odpowiednich miejscach. Dla kogo jest to ważne? Dla każdego, tylko nie dla nas. To wojna polityczna, która jest nam wciskana, mimo że nas nie dotyczy i nie będzie miało żadnego wpływu na naszą rzeczywistość. Są to tylko tematy zastępcze, które mają przykryć prawdziwe problemy. Nawrocki swoim wystąpieniem chciał przywrócić nadzieję i zmobilizować obecny obóz rządzący do tego, aby zaprzestać tego precedensu. Miejmy nadzieję, że nowy prezydent da radę przywrócić państwo prawa i jego obietnice nie pójdą na marne jak prawej i lewej strony i nie będzie brał udziału w upolitycznieniu różnych instytucji wbrew swoim deklaracjom. Na koniec premier przyznał, że w pewnych kwestiach Nawrocki musi się zgodzić z rządem i on nie widzi tutaj innej możliwości.
Z nadzieją, że w tych kluczowych sprawach jak bezpieczeństwo, polska armia, że będzie to pole do współpracy, musi być. Tutaj nie ma wyjścia i z takim, powiem szczerze, zrozumieniem wynika to z mojego wieloletniego doświadczenia, ze współpracy z różnymi prezydentami, więc też muszę czasami cierpliwie i z wyrozumiałością wysłuchiwać no, zdań i słów, które może niekoniecznie oddają rzeczywistość, ale jakieś marzenia. Ale okej, damy z tym radę i myślę, że pan prezydent szybko jakby przyzwyczai się do realnej sytuacji w Polsce. A realną sytuacją jest, pan prezydent reprezentuje, a rząd rządzi. Dziękuję. Tym optymistycznym akcentem chciałbym zakończyć.
No właśnie, bezpieczeństwo i polska armia to kwestie, które są fundamentem stabilności i porządku w naszym kraju i tutaj chyba nikt nie ma wątpliwości, że w tych sprawach muszą znaleźć wspólny język. Ale niech pan premier sam sobie odpowie na pytanie, czy nie byłoby łatwiej, gdyby przez te parę miesięcy Nawrocki nie był obrzucany szambem przez całą koalicję obywatelską, czy nie byłoby łatwiej, gdyby Nawrockiego nie nazywano sutenerem, kibolem i kryminalistą? No właśnie, pewnie relacje teraz mogłyby wyglądać trochę inaczej. Swoją drogą to pokazuje, jak cała koalicja jest krótkowzroczna. W ich głowach wtedy nie było nawet takiego scenariusza, że prezydentem mógłby zostać ktoś inny niż Trzaskowski. Dlatego bez żadnych oporów wyzywali go od najgorszych. A jak się okazało, że ten sutener, kibol i kryminalista zostanie prezydentem, to teraz się zastanawiają, jak będą wyglądać ich stosunki w porozumieniu w sprawach kluczowych dla Polski. Politycy zachowujący się w taki sposób to żart, a nie politycy. Jestem ciekawa, ile czasu jeszcze będą rządzić nami ludzie, którzy nie potrafią przewidzieć przyszłości na kilka miesięcy do przodu. A wy co uważacie o słowach premiera? Uważacie, że po zaprzysiężeniu Karola Nawrockiego rząd trochę bardziej będzie zwracał uwagę na konstytucję? I koniecznie podzielcie się też swoją teorią co do tego, jak teraz będzie wyglądać sytuacja ustawodawcza? Czy prezydent będzie dogadywać się z rządem, czy może jednak nie? Komentarze zostawiam do waszej dyspozycji. Byliście na kanale A to Ciekawe. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!